Dzień dobry, witam bardzo serdecznie i zapraszam na kolejną audycję z cyklu Lektury nie bzdury. Elize Pytner to pewnie mniej znana pisarka, sopocianka, dziewiętnastowieczna feministka, pisarka, literatka, autorka kilku książek beletrystycznych, głównie właśnie pisała powieści, między innymi Serce z marcepanu czy Baśń o toruńskich piernikach. Ale też warto wspomnieć, że pisała reportaże, felietony, zajmowała się pracą dziennikarską. Natomiast właśnie ta druga powieść wspomniana przeze mnie, Baśń o toruńskich piernikach, jest uznawana przez osoby, które zajmują się twórczością Elize, jest uznana za powieść taką najbardziej udaną. Wydana ta powieść została w Muzeum Okręgowym w Toruniu w dwa tysiące dziewiętnastym roku i trzeba tutaj też wspomnieć, że w sumie odniosła dosyć spory sukces wydawniczy. Ukazały się cztery wydania, z czego dwa były, ukazały się jeszcze w wieku dziewiętnastym, natomiast dwa już w wieku dwudziestym. No, też tutaj właśnie przeczytałam we wstępie do, do, do tej książki, którą napisał doktor Janusz Mosakowski z Uniwersytetu Gdańskiego, właśnie, że w trzecim wydaniu książki pojawiły się fotografie związane z produkcją piernika i fotografie związane z samym Toruniem. No i oczywiście jest książka, którą mam przed sobą, jest przekładem z języka niemieckiego. Jakie też było źródło inspiracji, to też tutaj zaprezentuję na, na podstawie wstępu doktora Mosakowskiego. Okoliczności i data powstania baśni o toruńskich piernikach, którą oddajemy właśnie do rąk czytelników, są dość zagadkowe. Źródeł inspiracji do jej napisania można byłoby doszukiwać się w domniemanych toruńskich latach szkolnych Pytner, choć nie można wykluczyć, że najsłynniejsza baśń pisarki powstała na zamówienie lub przynajmniej dzięki finansowemu wsparciu polskiej firmy cukierniczej mieszczącej się w niemieckim wówczas mieście.
Na stronie tytułowej dwóch pierwszych wydań utworu widnieje bowiem herb miasta Torunia okolony polskim napisem Toruńskie pierniki. Tyle wiemy o okolicznościach powstania tej baśni. A jak przedstawia się fabuła, bo my oczywiście wszyscy znamy legendę o toruńskich piernikach, tutaj jest troszeczkę inaczej. Na pewno trzeba powiedzieć, że historia napisana przez Elizę Püttner jest ponadczasowa i uniwersalna. Opowiada o wielkim marzeniu i drodze właśnie do jej, do jego spełnienia. Często taka droga jest długa, jest niełatwa, tak jak w przypadku naszego bohatera. A wszystko zaczyna się w Toruniu. Tutaj mieszka i uczy się nasz mały bohater Bogumił, który wychowywany jest zresztą przez swojego ojca chrzestnego, muzyka, który chciałby właśnie tę pasję do muzyki zaszczepić w Bogumile i nauczyć go gry na skrzypcach. Ale Bogumił raczej nie ma, nie podziela tej miłości do muzyki i chciałby, bardzo chciałby zostać piernikarzem. I pewnej nocy wyrusza w samotną wędrówkę do, do odległej Helwecji, gdzie, jak słyszał, uczą zawodu właśnie piernikarza, tego zawodu, który Bogumił pragnął wykonywać. Warto jeszcze podkreślić, że w tej opowieści w interesujący sposób przedstawiony jest Toruń i jego okolice. Na przykład Bogumił trafia do legendarnego tunelu pod Wisłą, tunelu, który prowadzi do Zamku Dybowskiego. No cóż, jest to na pewno baśń nie tylko dla dzieci, także dla dorosłych. Myślę, że w sam raz na jesienne wieczory. Zresztą akcja rozpoczyna się właśnie jesienią. Zapraszam do czytania baśni o toruńskich piernikach. Dziękuję bardzo za uwagę.